W dzisiejszym odcinku przygotowałem dla was najlepsze TikToki z trikami, które w tym odcinku sobie przetestujemy. I widzowie, przypominam wam jeszcze o moim kodzie RAFATOJA w sklepie, oczywiście bez spacji. Na pewno wiele osób z was gra rankedy i wiele osób też kryje się podczas tego, żeby wbić jak najwyższą rangę. I według tego TikToka, dokładnie pod mostem, zaraz to wszystko sprawdzimy, jest najlepszy hiding spot, jaki kiedykolwiek chyba był. Chociaż wiadomo, pewnie były lepsze, ale na ten sezon, przynajmniej jak ja to teraz oglądam, wygląda to potężnie, ponieważ możemy wychodzić wyżej i wyżej i wyżej i nikt nas tam nie zauważy, a jedyne, kto nas zauważy, to strefa, która do nas przyjdzie. Zrobimy jeszcze tak, że ja dostosuję sobie skina do tej lokacji, ponieważ tam jest pomarańczowo-żółta lokacja, tak bym to powiedział. Okej, skinek już jest gotowy, wchodzimy do gry. Most, który widzieliśmy na TikToku, jest właśnie przed nami i według tego TikToka tu gdzieś jest jakaś dziura, do której będziemy mogli wejść. Ale tak szczerze, jak teraz patrzę na to, to jej nie widzę tak do końca, chociaż jest tutaj coś. Słuchajcie, tak wylądowałem tutaj i wydaje mi się, że nic takiego tutaj nie ma. Nie wiem, czy to nie zostało już naprawione, ale zbierzmy matce i lekko tego poszukajmy. Bo on, z tego co wiem, to gdzieś się tutaj podbudowywał i gdzieś wychodził, być może... A może to... A dobra. Ej, to może jest gdzieś tutaj, w tym miejscu. Może to o tą dziurę chodzi. Dobra, już wiem, co źle robię. Po prostu patrzyłem na złą stronę, ponieważ patrzyłem na tą stronę, a tu się okazuje, że trzeba iść dokładnie w to miejsce. Czyli jeśli chodzi o mapę, to tu jest właśnie ta stacyjka, więc to jest ta lewa strona, dokładnie tu. Także zbiorę sobie jeszcze troszkę maców i postaram się tam wejść. No zobaczymy, jak mocno nas tu skryje. Słuchajcie, to jest dokładnie w tym miejscu i wygląda na to, że to wcale nie jest żaden bait, bo jak wiecie, tych TikToków zbejconych jest pełno. Dobra, czyli te schody tam na dole oczywiście rozwalamy, a teraz wszystko będzie polegało na tym, że wychodzimy sobie po kolei. Ej, to jest mocne, to jest mocna lokacja, tylko wyżej. Ej, nie, da się chyba iść jeszcze wyżej, co jest grane? Może, o, może tak, sprawdźmy to, no nie, no, o, okej. Ej, da się. XD, czyli patrzcie się, jesteśmy w stanie wyjść, nie jesteśmy w stanie tędy. Pytanie, czy będziemy mogli zejść. Ale na tą chwilę, no, wygląda na to, że tutaj dosłownie nie ma opcji, że ktoś nas znajdzie. Czyli tu musimy sprintować i zobaczcie, nawet na takim malusieńkim skrawku, a tam na dole jesteśmy w stanie wszystko rozwalić. Zobaczmy, czy jeszcze da się z tego wyjść, no bo co z tego, że da się wejść, jak czy się da wyjść, trzeba sprawdzić. I da się. Tam was nikt nie znajdzie. Wracamy do tego TikToka, który był wcześniej, ponieważ na nim możemy zobaczyć jeszcze jedną mocną lokację pod innym mostem. I możemy tutaj na tym TikToku zobaczyć, że to jest gdzieś w tym ślurpie pod wodą. Tylko pytanie, czy nasze pływanie będzie widać na minimapie, nie na minimapie, tylko na interfejsie. Bo z tego co widzę, to da chyba się tam stanąć, więc lećmy tam i sprawdźmy to. Jeśli chodzi o tą lokację, jest ona bardziej w centrum wyspy, więc wydaje mi się, że ona będzie lepsza. Jest ona dokładnie w tym miejscu. Punkcik na mapie, gdzie to jest, mamy zaznaczony i ja w tej chwili tam jadę i wydaje mi się, że ten spot, do którego teraz jedziemy, może być jeszcze lepszy, bo tam też powinno nam dawać leczenie. Z tego, co było widać właśnie na tym TikToku. My już jesteśmy i wydaje mi się, że właśnie ten spot może być lepszy przez samą lokację, no nie, że jest on bardziej w środku wyspy i ten spot jest dokładnie tutaj. Tylko teraz pytanie, czy tam się będzie dało radę stać. Ale zanim sprawdzimy tamto, chcę jeszcze sprawdzić tu, tą stronę, dlatego, że fajnie by... Ej, nie wiem, czy to nawet by nie było lepsze, bo tutaj tak, czy ja tu stoję? Ej, słuchajcie, ja tu nie pływam, wiecie o co chodzi, czyli nie widać, że ktoś pływa, tylko można sobie stanąć dokładnie w tym miejscu, leczyć się cały czas, czyli nie dość, że mamy leczenie, no to tutaj nikt raczej nie powinien nam wejść i nie widać tego, że pływamy. Tylko do niego jest dużo łatwiej wejść na przykład od tej strony. Sprawdźmy jeszcze tam z drugiej. Czy da się wejść pod to jakoś? Czekajcie, podskoczmy i spróbujmy się tam wbić. Ej, niby... Ej, da się. Tylko czekajcie. Czy te przęsła jesteśmy w stanie... Aha. Czyli... Czyli słuchaj... A nie, da się chyba tędy wyjść. Tak, bo mi zbiera matsy, nie? Nie wiem, czy teraz będę mógł stąd wyjść. Okej, zbieram sobie metal na nie wiem z czego. Tutaj lepiej pod tą platformę nie wchodźcie, bo już z niej nie wyjdziecie. Tak jak ja. A jeśli chodzi o tamtego spota, no to tam pewnie pływamy, więc ten po prawej stronie jest lepszy. Według tego TikToka możemy tutaj zobaczyć, że gościu spada ze Skybase'a, w sensie spada po prostu z wysokości i za pomocą haka jest on w stanie się przyczepić do samochodu, czyli prawdopodobnie nie dostaniemy żadnych obrażeń dzięki temu. Ja już hak mam przygotowany i wybuduję się teraz w miarę wysoko, więc zaraz powinienem być nad samochodem i słuchajcie, do czego nam się to może przydać? No jakbyśmy byli jakimś cudem na Skybase'ie, właśnie z hakiem, no to właśnie z tym hakiem będziemy mogli się przyczepić do mitycznego samochodu, który ktoś tam być może będzie miał. Także widzowie, samochód mamy i teraz pytanie, w którym momencie to trzeba będzie zrobić, jak nam złapie? Tak? Ej! Czyli wygląda, że to działa. No jest to mocne, tylko pytanie, czy kiedykolwiek nam się to przyda? Być może w jakichś sytuacjach, ale nie często. Według tego TikToka możemy ukraść samochód za tych krat. I co ciekawe, ten samochód będzie miał jakieś właściwości, że nie będziemy mogli go w ogóle naruszyć. Zaraz to przetestujemy i zobaczymy, co się stanie, jak weźmiemy też później medalion. Jeśli chodzi o safe, który możemy sobie zabrać, jest on na Nitrodromie. Dobrze by też było sprawdzić te pozostałe. Jesteśmy już tutaj mega blisko celu. Przejedźmy i spróbujmy rozwalić Ej, nie gadajcie, że można ukraść ten samochód. Oni tego jeszcze nie naprawili, że wygląda na to, że to jest prawda. I zobaczcie, jak mamy ten samochód, to podobno jego nie da się uszkodzić. Wiedźmy w cokolwiek i... Ej, uszkadza się. Ej, czyli co? Czyli wygląda to tak, że jeśli go ukradniemy, to też go da się uszkodzić. A wcześniej było tak, że można było go ukraść, ale dopóki ktoś nie użył medalu, no to nie dało się go uszkodzić. Totalnie. A teraz sprawdźmy pozostałe sejfy. Prawdopodobnie jeśli chodzi o kraty, ich nie będzie dało się uszkodzić, ale jak wiecie, te sejfy mają różne struktury i nie wiem, jak to właśnie wygląda na rekinie, ale tam chyba tył nie jest z krat, więc być może tam to też się da ukraść. A więc sprawdźmy to, czy ta krata... Ej, nie gadajcie, że... Co tu się dzieje? To też <laughs> można ukraść. I wygląda na to, że ten pierwszy można, drugi można, a teraz sprawdźmy jeszcze trzeci. Ej, tu jestem naprawdę w szoku, że to jest do zrobienia. Okej, no i sprawdźmy, wjedźmy po prostu... Aha, tutaj... Dobra, czyli tutaj nie ma samochodu, ale jak widzi... A nie, czekajcie, to się rozwala. Czyli prawdopodobnie... Być może te kraty też można rozwalić. Ona niby jest otwarta, ale na to nie patrzmy. O, dobra, zniszczmy sobie to całe. I postarajmy się uszkodzić... Dobra, ej, wszystkie sejfy da rozwalić się battlebusem, <laughs> więc jeśli go macie, a ktoś jeszcze nie zabrał samochodu, no to prosta piłka, nie? Tutaj możemy teraz zobaczyć, że gościu wygrywa będąc pod mapą i co ciekawe, używa on samochodu, który się przyzywa w pewnym miejscu. Zaraz sobie to wszystko zobaczymy, czy tak to jest. Także tak, musimy mieć samochód z Rifta i pojechać w pewne miejsce. Ja już tego TikToka oglądałem do samego końca, ale zobaczcie, mamy tutaj samochód, on wsiada do tego samochodu i jedzie, no jakieś, wydaje mi się, 300-400 metrów, coś takiego. Czyli tak, wskakuje on do samochodu, jedzie on w stronę rzeki i zaraz za tą rzeką będzie taki mały wyskok. No ale to zaraz zobaczycie. Czyli tak, wjeżdża tutaj. Nie wiem, czy to w ogóle jest potrzebne, czy tędy trzeba jechać. No pewnie nie, pewnie trzeba być w tamtym miejscu. Omija te drzewa i z tego, co widzę, wyjeżdża on właśnie na górkę tutaj, wyżej i daje sobie tutaj boost. I teraz pytanie, czy coś takiego się wydarzy? Wydaje mi się, że nie, ale sprawdźmy to. My już jesteśmy w grze i jesteśmy w miejscu, w którym powinniśmy mieć samochód do przyzwania. Tylko co ciekawe, tym razem on się tutaj nie pojawił albo jest po prostu wyłączony. Być może ten samochód jest wyłączony, ale lećmy po samochód, który jest tutaj, ponieważ no tutaj też jest ten samochód. W sensie, wiadomo, to nie jest ten sam samochód i być może dlatego nam to nie wyjdzie. Ale spróbujmy, bo tamten prawdopodobnie jest wyłączony. Pojedziemy sobie tutaj jeszcze na stację po te ulepszenia do pojazdu, czyli o, opony terenowe tam chyba właśnie były. Tak, opony terenowe. Jedyne oczywiście, czego nam brakuje, to tego na przodzie, w sensie tego kolczastego, nie wiem jak to nazwać. Ale wiecie co, jadę jeszcze w jedno miejsce, gdzie można też przyzwać samochód i to jest miejsce tutaj, z tego co kojarzę. W tym miejscu powinniśmy mieć takie do przyzywania. To jest chyba wyłączone, więc ja nie wiem, czy to w ogóle ma sens, żeby to testować. Ale jedźmy jeszcze w jedno miejsce, w którym taki samochód mamy do przyzwania. Ej, To jest chyba wyłączone. Czyli te samochody były zbugowane, na to wygląda, ale zobaczmy jeszcze na ten. Dobra, jesteśmy w tym samym miejscu, w którym był ten TikTok tutaj zaczęty, że tak powiem. I z tego co pamiętam, to on wjeżdżał chyba... Nie, nie tędy. Wróć, tędy wjeżdżał, oczywiście to raczej nie jest w ogóle ważne, którędy, ale wjechał on tą trasą, żebym po prostu dojechał w dobre miejsce. Za te drzewa 3. No i sprawdźmy na takim zwykłym samochodzie, ale prawdopodobnie te samochody z riftem były zbugowane i teraz tak to będzie wyglądać, że będzie prawdopodobnie, no prawdopodobnie jest to naprawione. Znalazłem jeszcze jednego TikToka, na którym mamy pokazane, że gościu tutaj lata. Jako że wcześniejszy TikTok nie wyszedł, stwierdziłem, że muszę poszukać coś jeszcze. I okazuje się, że do tego potrzebne są nam rękawice, sok i pewna tajemnicza rzecz, która tutaj nie jest pokazana. Także widzowie, ja już mam wszystko i z tego co wiem, mamy tutaj jakąś barierę, która może nas wyeliminować, więc muszę trzymać się w miarę blisko i nie odlatywać za wysoko. I w tamtym TikToku chodzi o to, że my tym samochodem prawdopodobnie wylatujemy do góry. Ja wylecę na jakieś 200 metrów. Użyję sobie teraz soku, bylebym tylko zdążył i muszę wylecieć. Czy mi już użyło? Dobra, użyło. Wylatuję. No i w tamtym TikToku chodzi o to, że ten gość jest z tymi rękawicami mega wysoko, z tego względu, że wylatuje tym samochodem. Ale z tego co wiem, to tam u góry teraz mamy barierę, która nas eliminuje, więc za wysoko też już się nie da wylecieć. Wylecę jeszcze raz, żeby wam pokazać, że faktycznie jest tu taka bariera. Okej, wyjeżdżamy do góry. Jesteśmy... O, właśnie. I tak to się kończy. Jeśli chodzi o tego TikToka, chodzi tutaj o to, że możemy wejść na mapę i użyć jakiego tylko skina chcemy, czyli gdy wejdziemy sobie, nie wiem, w tego skina, w którego on teraz wchodzi, od razu go dostaniemy i nim możemy zagrać. Wiem, że kiedyś tańce były tak odblokowane, więc być może przynajmniej trochę jakieś ziarnko prawdy w tym jest. Wejdźmy i sprawdźmy. Słuchajcie, jeśli chodzi o właśnie te skiny, pytanie, gdzie to w ogóle jest? Być może gdzieś tu na dole? Wygląda to tak, że tutaj tego nie ma. Być może trzeba wyjść z powrotem do góry. Tutaj tego nie ma, nie ma, nie ma. Być może to będzie tu w środku, ale też tam się chyba nie da wejść. Czekajcie. Także jeśli chodzi o tą mapę, niby gdzieś tutaj jest taki room, tylko tego roomu tutaj nie widzę. Być może to jest w jakimś, wiecie, sejfie dopiero do odpalenia, ale z tego co wiem, to jeszcze na tym TikToku było napisane, czyli na kolejnym, że też są dostępne wszystkie tańce, ale to też tak chyba nie wygląda. No nic, albo ja nie wiem, gdzie jest ten room, albo <laughs> jego po prostu tutaj nigdzie nie ma i to jest fake.